Takie gówno, ty wleciałeś mi na domek.
To jest za jedwabiste. O kurde, jaki to odrzut ma.
Siu.
Ale recall, aż mi się podkładka skończyła.
Łe.
<laughs> Ej, co się stało? Mi zaczęło ładować. O, jestem.
To też tak miałem. Lecimy, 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 lecimy tutaj.
Nie mam nic odblokowane, mam tylko to, to i tu. I tu.
Lecimy tam, gdzie ci zaznaczyłem.
Dobra. Ja już wolałbym mieć naprawdę stałe 60 FPS w tej grze, niż żeby mi latały. No, bo teraz na przykład z 20-50, którym leciałem sobie boostem, spadł mi do 20, jak wyskoczyłem. To mnie zabolało bardzo.
To zakup lepszy komputer.
Aha, już, sorry, już zamawiam na x-komie gamera jakiegoś X1500 Pro 2 7 7 7 8 2 7 2 Pro. Dobry komputer dla gracza dla Fortnite. GTX 1050 4 GB. Do tego Intel Core i5 3500, szybkie 8 GB RAMu, 1600 MHz. To ja mam shotguna szybkiego, mam snajperkę.
Ja się walę, ja się walę.
Pomógłbym ci tylko. O, dobra, tam jesteś. Chłop, ej, cheaty, on idzie do mnie! Pomóż!
Czekaj, bo ja... Chłop tu ma legendarną pompę jakąś. Chwila, daj mi chwilę.
Nie masz!
Idę cię uratować. Tylko ty też.
On gdzieś pode mną. Mamo.
Ło! Powaliłem jakiegoś Ruska.
Dobrze, wali bardziej.
Za 39 szmata.
<laughs> Ja nie wiem skąd. Ale ta snajperka jest gównem. Skąd? Strzelają! Plecy mam! Ale masz piernicz.
Gdzie ty jesteś?
Ale dostał, kurde, wpiernicz. Leży chłop.
Spidermana miałem. To jest, ja mam jakieś człowieku legendarne karabiny.
Dobrze. Leczę się apteczką. No nie leczę się, bo ktoś strzela do mnie ciągle. Czuję się molestowany w tej grze troszkę.
Do mnie też. No nie da się! Szybko! Podejdź do mnie.
Czekaj, niszczę wszystkich. Czekaj, muszę się wyleczyć.
Ale ja leżę już.
Dobrze, spokojnie.
Porobię ich. Chłopie, ja już mam dwa fragi.
No ale szybko.
Postaramy się.
Bo on ma legendarną pompę, zasrałeś, Dritter.
Dostał, daj się. O, dostał! Nie dostał!
O!
Łatwo, łatwo!
Ale dobij go może.
W dupie go mam. Co to?
Zostaw mi to. Daj go, ma dobre itemy.
O chujo, ciulowe. Tam jest autokar.
Ma furgonetkę.
Biegnę! Albo ja go wiem z zielonej.
Dawaj, Drit.
O, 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 o.
Oddajesz mi tą pompę.
No problemo.
Ja ją wywalczyłem i później trafiłem gościa w ogóle. Bo teraz to jak więcej osób nie...
Z.
Bo teraz jak więcej osób podnosi... Pa, i ja teraz na przykład jestem u góry.
Trzymaj. Mam 11 ammo, więc na razie ci nic nie rzucę.
Im więcej osób podnosi, tym szybciej.
No ale jestem tylko ja.
No.
Nie ma bata, żeby było dwóch mynów.
Musimy <laughs> iść, ci powiem.
UW. Ej, ja mam ten autokar.
A podejdź po mnie. Wow!
O cholera! <laughs>
<laughs> Tam się ktoś zrespił.
Ej, ktoś leci, chodź! Ty steruj! Wyjdź mi z tego. Ja będę strzelał z AWP.
Ej, a nie! Czekaj!
Co? Co?
Daj mi coś sprawdzić, daj mi coś sprawdzić.
Co to jest?
Daj mi to.
O. Daj AP.
Ziu!
Ja tego używać nie umiem. Gdzie to się skończyło? Są obrażenia 50.
No nie no! Ile on może dostał, dzieciak? Szybko dawaj! Dawaj!
Dostał, dostał.
Jeszcze tu, on jest na aucie, on jest na aucie, on jest na aucie. Wali...
Co jest cheater?
Dawaj! Dawaj!
Jo, ale oro!
Dawaj! Szybko, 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 podnoś mnie, podnoś mnie szybko i uciekamy!
Ale jestem potężny.
Jesteś niesamowity.
Ja wiem, ja jestem ten. Kurczy bieg.
I wsiadamy do auta od razu.
Czekaj. Co to jest? A ja karabinu nie mam zwykłego. O cholera, jasny gwint.
Do auta!
No to jedź! A ja ten, bo ja mam mało. A ty też masz mało. Znowu nas strefa pokona. Dzień jak co dzień.
Ja mam jakąś mgiełkę medyczną, człowieku.
Witaj. To się psikaj, możemy się zmienić miejscem.
Szybko, uciekamy! Bo już nam się skończyło paliwo.
A, bo to ten. Czekaj, to, pa! O kurde.
Uciekaj! Bo ja mogę siebie spryskać też. Mgiełka z Avonu.
O. No bo to wywal, Z, tego nie potrzebuję, mam taki samo. Masz ammo do shotgun?
Na gówno mam.
No ja mam 8 ammo.
Gość!
O, już się zesrałem. Gdzie? Poka, ma przesrane. Jezu, to ma...
On ma jakiegoś armora.
Dupa, nie ma już. Psikaj się szybciej.
Nawalam się.
Szybciej.
Jak po WF-ie.
Nie korzystam.
Chodziło mi o dezodorant.
No, nie korzystam.
No by się przydało.
Nie.
Lecimy na Spidermanie, do tego drzewa i zią. A.
Pa, jestem najlepszym Spidermanem. O kurde, jakiś cooldown złapałem. Znajdźmy leczenie, co ty na to?
A.
Tekstury przede mną się dopiero ładują.
Tu.
Gdzie? Nie ma tam nikogo, tam jest kamień. Ja pierdolę, ale ta snajperka jest gównem jednak. Jeszcze większym gównem. Jeszcze większym, największym gównem, gównianym gównem.
To za 30.
Gówno, gówniane gówno. On nie ogarnia. Mamy...
Plecy!
Wiem, ja robię plecy, ty rób przód. Nie widzę ich. O cholipka.
Jeszcze z high groundu nazwali.
Strefinx. Chodź, uciekamy. Masz? Uciekamy, strefa!
A ja ich nawalam, ja ich zabiję, obiecuję. Jednak nie, jednak nie, uciekamy.
Okej, okej. Uciekamy! Spidermanem!
Zią! Me with my bros.
O kurde, jak ja...
Musisz na chwilę poczekać, bo mi nie za bardzo nie idzie.
Chłopie, ja jestem ten! Lepszy od Marvela.
Nieprawda.
Prawda?
Wow!
Powinien wziąć mnie do filmu. Jaka bym to była oglądalność, gdybym ja tam grał.
No, od razu masz.
20... No, powinien był 27 wyświetleń, chłopie, jak na moim kanale. <laughs>
Tu jest gość!
To zabij go. Boże.
O!
O cholera, skąd?
Ale wyrwałem! To on mnie zabił!
A, dobra, dobra.
Bo ja nopkiem jestem.
A go zasterowałem, ta broń. Ja w ogóle ammo nie mam!
Ja
47 do karabinu, 8 do pompy, 3 do snajperki.
mam 5 do karabinu, człowieku.
Idę po jego luty, to moje itemy. O cholera, jasny gwint walony! Uciekaj jak te... Za dużo ci tego dałem, ale dobra. Jej się leczy tą apteczką, wyrzuć... Ty. On jest blisko?
Są jakieś zawodowce.
Leży. W dupie mam zawodowców. Dobijaj go!
U góry, u góry! Cholipka. Zapkinowałeś to ten pień drewna, głupi. Kto to wymyślił? Tutaj jest, tam jest, tam. Za tym logiem. Idzie w dół, w dół. Jestem przy nim. Po drugiej stronie. Dobrze! Dobrze!
Zaraz cię podniosę. Widzę go.
On ma mniej IQ.
A Spider-Man właśnie...
Zagrożenie mamy! Zagrożenie!
On uciekł tam na górkę.
Kolego!
On uciekł... No nie rób tak!
<laughs> Sorry, sorry, wracam. O cholera. Nie wiem jak.
On tam na górkę.
Nie!
Nie, ale ty trolujesz! Miałbym killa, miałbym killa.
<laughs> Jak to... <clears throat> A tam są!
Trzeba podejść Spider-Manem.
Ej, to czekaj! Trzeba podejść Spider-Man. Co robi? Idzie Spider-Manem. Bo ja się potknąłem, musisz czekać na mnie.
Spoko, zaczekam.
Dostaj laser, nie wiadomo skąd, ze wszędąd.
Skąd?
Wszędąd.
Obawiam się, że z lewa dostajesz, bo widziałem, że się tam nawalali.
Psikam się, spokojnie. Nade mną jest!
Leży noob!
Obudowałem się, to ja, to ja, to ja. Obudowałem się metalem przez przypadek.
Ale zabiłem jego kolegę. Znaczy tego, co do ciebie nawalał.
No i o to chodzi. A tu nadal nawala, mamo.
Właśnie wiem.
Martwi mnie to, wiesz?
Ale co, ja bym się pierw zamurował i bym sobie przeładował wszystko. Ty, bo wiesz, że skarów przecież nie ma, my gadamy. Ej, daj mi tego skara.
<laughs> Tu jest coś ten.
Obaj mamy rację.
Idziemy? Ich raz.
Dobra.
O kurde, coś mi nie wyszło. Leży, leży. Kurde, Loa ma. Znaczy ma biało. Bo chyba nie ma.
Jak biało? Miał właśnie kewa.
56 dostał. On miał pula. Dobra, chodź, chodź, ratuj.
Leżysz.
Rani mój.
Ty to nagrywasz?
Tak.
Czaisz, że wygramy na odcinku?
Ej, fakt, dwie osoby zostały jeszcze.
No, a to są jakieś boby, co się człowieku kryją.
Mów, co tam się tam dzieje. U mnie chodzi, jest w boksie ciągle. Tam. Dobrze. Dobijaj go. Dobrze, dobrze. Jo! Zlutowałeś się.
A, dobra.
Let's go!